Dajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów ma szklanka i dajemy o takie dwieście pięćdziesiąt mililitrowe szklanki. To jest mąka. Hop, raz i trzy. Dobra. Zatrzymałem czas i tak dalej. Dobra, ogólnie teraz do tej samej szklanki dajemy letniej wody. Może być i z kranu, jak macie filtrowaną wodę. Jeśli nie, to y, może być z innego źródła. Proszę bardzo, piękna woda, czysta. I wlewamy. Trzy czwarte szklanki wody. Dobra. Teraz tak, dajemy. Tu mamy piękne drożdże. Hmm. Mamy drożdże i mamy nóż. I patrzcie, teraz tak. Dro-, drożdże nie tylko możemy stosować do pieczywa, ale do także innych rzeczy. Dobra? cztery i pięć. Dobra, to ja sobie odkroję o taką część. Opa, nie wiem, czy widzicie, ale dobra. Potem najwyżej użyje się efekt końcowy i to wrzucamy tutaj do garnka obok. Możemy to rozdrobnić, ale ja wrzuciłem. Teraz tak, dajemy do tego oto y, pięk-, pięknego tworu dwie łyżki masła. Hop. O, cyk, wpadło jedno. Dajemy jeszcze łyżeczkę soli. Proszę bardzo. Ja tam trochę mniej. Dobra, hop. I y, półtora łyżeczki cukru. Ja zatrzymam i zaraz wrócę. Dobra, ja wsypałem już cukier, teraz włożę rękę i będziemy mieszać. A nie, przepraszam, jeszcze jedno jajko. A, i ogólnie jestem u babci w kuchni, więc wszystkie produkty sponsoruje y, moja babcia. No, więc elegancko lecimy. Teraz tak, bierzemy hop i wszystko będziemy mieszać. Jeśli ciasto będzie za rzadkie albo coś, to wiecie, dosypiemy mąki i tak dalej. Lecimy. Ja pokażę, jak zaczynam to mieszać wszystko. Proszę bardzo, ciasto pięknie już odchodzi. Hopa. Ja w międzyczasie teraz pójdę i będę rozpalał ognisko. Nie będę rozpalał go krzesiwem niestety, bo to zobaczycie sobie w innym odcinku jako atrakcja. I zaraz przejdziemy do y, gotowania barszczu. Jeszcze tylko w międzyczasie pokażę Wam, co i jak zrobić z, z ciastem. Jak tak już nam ładnie odchodzi, ciasto y, możemy zostawić na dziesięć minut y, do wyrośnięcia.
Przykrywamy ściereczką i zostawiamy na dziesięć minut. I zaraz wracamy. I teraz tak. Yy, ogólnie jestem na dworze. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Hopa, idę po drzewo i będę rozpalał ognisko. Poproszono mnie jeszcze o jedną rzecz. Wspomniał o nim, tak, tak jak Fabianie. Bardzo serdecznie wspominam o panu. No i, i przechodzimy do, do, do dalszych czynności pozyskania drzewa i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ogólnie y, rozpaliłem ognisko. Proszę bardzo, pali się. Y, ja y, idę zobaczyć, jak tam z ciastem i za niedługo y, wrócimy. O, elegancko. Pali się. Wszystko jest. Dobra, ogólnie ciasto przez nas zostało odstawione na jakieś dziesięć do dwunastu minut. Teraz możemy dać jeszcze lekko trochę mąki na wierzch i na ręce. Hop, sobie rozprowadzam. Hopa, ok. I wyrabiamy jeszcze przez pięć minut i potem odstawiamy na godzinę. Więc w tym czasie można robić sobie inne różne rzeczy. Ja idę przygotować zupę, bo ognisko mi się już tam pewnie rozpala. Dobra. To hopa. Hop. Odstawiliśmy. Hopa. I będę wyrabiał to jeszcze przez pięć minut. Pokażę Wam efekt końcowy. Tak oto wyrobione ciasto dajemy, aby ono sobie odpoczęło godzinę. Tak jak mówiłem, ja zaraz przełożę ją do miski. Dobra, ogólnie ziemniaczki są już dobre. Wiem, że tak się nie powinno robić, ale ja po prostu, żeby już nie zużywać innej wody, przepraszam za te pieski, ale no nic nie zrobię. Yy, teraz tak, daję tutaj półtora opakowania barszczu i wsypuję. No niestety, muszę wam pokazać prowizoryczne mieszanie nożem, bo łyżkę gdzieś zgubiłem. Dobra, ogólnie to jest tak, że pokroję zaraz kiełbasę, wrzucę i zakończę gotowanie zupy. Dobra.
Dobra, wlewamy do naszego eleganckiego garnka. Czekajcie, raz, dwa, trzy. Hopa, dobra. Hopa. Dobra, ogólnie jeszcze <laughs> jakieś dziesięć minut, może wam pokażę. Na hardkorze, o, proszę bardzo, widzicie? Już jest lepiej z bułeczkami. Yy, więc jeszcze jakieś dziesięć minut i no gotowe. Ała! Dobra, ja idę do domu. W takim razie jeszcze, bo yy, upiekła mi się jedna i, i druga. Ciasto jest yy, dobre i, i do zjedzenia. Przypiekło się od tej strony, od tej strony jest upieczone, więc jest bardzo fajnie. Yy, cieszę się z tego powodu. Yy, I co? I, i w sumie tyle. Zaraz wam pokażę wszystkie efekty końcowe, jak wrócę do domu i się umyję. Yy. Ogólnie bułeczki mi się upiekły. Yy, muszę tylko yy, zobaczyć tak naprawdę, jak robić to, żeby mi się nie przypiekały od spodu, bo trochę się przypiekły. Ale odkroję sobie wierzch i je spróbuję razem z zupką i wam pokażę co i jak. Dobra.